A witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj naszła mnie ochota na coś słodkiego, tak? Nie chce mi się nigdzie wychodzić, słuchajcie. A mam zrobiony zapas galaretek. To są te galaretki. Słuchajcie. Ja nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię galaretki. Mam tutaj trzy takie pucharki, ponieważ jedna galaretka, słuchajcie, to jest na pół litra wody. No więc tutaj trzeba będzie dostawić jeszcze jedno. Wiecie, to ja liczę, że tu jest 200, 400, 600, tak? No to czyli jeszcze jeden pucharek trzeba będzie dostawić tutaj do kompletu. Ale chciałam Wam pokazać, jak mając w domu zwykłe produkty, które na przykład są na co dzień w sklepie i macie ochotę na coś słodkiego, jak szybciutko zrobić coś dobrego. To jest tylko jedna, będzie jedna z wersji oczywiście najprostsza, galaretka. Natomiast ja lubię sobie zrobić taką galaretkę i popatrzcie, no tu widzicie kefir, tak? Dobry skład. A po co ten kefir tu stoi, to Wam pokażę później. Natomiast ja kupiłam galaretki firmy Gelwe, ponieważ są tańsze od, była niewiele tańsza, ale tańsza od innych firm. Słuchajcie, prosty sposób przygotowania. Zagotuj wodę, odmierz najlepiej dwie szklanki, prosto. Ja nie lubię się cackać jakimś miernikiem i tak dalej. Czyli odmierzyć dwie szklanki wody. Zawartość tej torebki wsyp do gorącej wody i dokładnie wymieszaj aż do rozpuszczenia się. Nie gotuj. Nie gotujemy, ponieważ porobią nam się takie grudki z żelatyny. No i ta galaretka ma też bardzo taki prosty skład, słuchajcie. Cukier, żelatyna, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, koncentrat czarnej marchwi. Pewnie, żeby był kolor intensywniejszy, no ale dobra, jeżeli to jest koncentrat czarnej marchwi, no to taki dosyć naturalny. Barwnik kurkumina. Nie wiem, czy to jest jakaś taka, aż taki dobry składnik, ale wydaje mi się, że nie jest najgorszy. Poza tym może zawierać soję, mleko i zboża zawierające gluten. Ja jestem troszkę uczulona na gluten, ale wiecie, no taka ilość glutenu i nic poza tym w tej galaretce, słuchajcie, nie ma. I nie jest to żadna płatna promocja, tylko po prostu, no ja sobie sama wyczytam Skład, tak? W 100 gramach tej galaretki jest tylko 49 kalorii. Ona posiada już wprawdzie cukier. No 100 gram, my tu mamy 500 powiedzmy, tak? Będziemy mieli mililitrów. A 100 gram w 100 gramach tu jest 72 gramy, czyli tak zrobimy zaraz. Jedna porcja to jest 70 kalorii. Czyli ta porcja ma 70 kalorii. Tak? Nie. Jeszcze raz czytamy. No tak. Jedna porcja, no słuchajcie, bardzo mało kalorii. Super deser, który możecie zrobić dzień wcześniej i przechowywać go w lodówce. W lecie dajemy zawsze trochę mniej tej wody, żeby się ta galaretka szybciej ścięła, a w zimie normalnie taka ilość, jaka jest podana na opakowaniu. Słuchajcie, prosty przepis, popatrzcie, ile ja tych galaretek mam. Mam je w zapasie kupionych, miałam jeszcze pomarańczowe, tu mam malinowe, tu jest malinowa galaretka. Naprawdę skład nie jest zły tych galaretek, a deser super można zrobić, tak? Do tego jeszcze, popatrzcie, jest taka śmietana w proszku, którą po prostu możemy później dać na górę jako ozdobę. I też możemy ją ubić mikserem. I tutaj macie przepis do około 3/4 szklanki zimnego mleka. Wsypujemy zawartość tej śnieżki, czyli tej śmietanki, aż do uzyskania pożądanej konsystencji, czyli miksujemy przy pomocy miksera. Natomiast ja idę na bardzo dużą łatwiznę, ale dzisiaj nie będę robić z tą śnieżką, ponieważ no jakoś tak, wiecie co, nie chce mi się. Ona jest bardzo słodka, ta śmietanka. Tu macie nawet pomysł tej firmy, jak deser bananowy zrobić. Natomiast skład tej śmietanki nie jest najlepszy. Czyli popatrzcie, tutaj skład sobie przeczytajcie. Więc jeżeli chcemy ze śmietanką, to tylko raz na jakiś czas, naprawdę raz na jakiś czas. Bo skład no taki jest troszkę ciężkawy. No, popatrzcie.
Może Wam przeczytam. Cukier, syrop glukozowy, całkowicie utwardzone oleje roślinne, w tym palmowy, kokosowy. O, skrobia ziemniaczana, skrobia pszenna, emulgatory mono i diglicerydy kwasów tłuszczowych, estryfikowane kwasem octowym mono i wiecie, tak mi się ciężko to czyta, diglicerydy kwasów tłuszczowych, białka mleka, aromaty zawierające mleko, może zawierać soję. No więc widzicie, że to trzeba od wielkiego dzwonu. Twoi magiczni pomocnicy w domowej kawiarence. <clears throat> Powiem Wam tak, no trzeba to używać z umiarem, tak? Ponieważ no już to jest dodatek taki, który taki luksusowy powiedzmy. Ja już robiłam ostatnio galaretkę i dodałam tej śnieżki, ale dla mnie po prostu ona jest tak słodka, że naprawdę robię to od wielkiego dzwonu, tą śnieżkę, ale zostawiam ją, bo słuchajcie, pewnie zapytacie, dlaczego ją kupuję. Widzicie, tu macie pokazane, że do galaretki można dodać tą śnieżkę na górę. No oczywiście, że tak. No jak zjecie raz na jakiś czas, to się Wam nic nie umrzecie, ale no skład no nie jest najlepszy. No nie jest najlepszy. No wiecie, no galaretka jest prosta, tak? No więc po co ja sobie będę obciążać żołądek? Mam ochotę na jakiś deser o prostym składzie. Brakuje mi tutaj jeszcze, słuchajcie, owoców, bo można tutaj dodać na przykład truskawki mrożone i zalać później tą galaretką zrobioną. I macie super deser, nie potrzebujecie tej śnieżki, aczkolwiek jak zrobicie raz na jakiś czas, też się Wam nic nie stanie, no ale no mówię, skład nie jest najlepszy, nie? No. Natomiast jak pójdziecie do kawiarni, to nie oczekujcie lepszego składu. Wolę, to jest polska firma Gelwe, polska. Galaretki naprawdę zawsze wybieram od nich i są super dobre. No i macie tani deser. To do roboty. I tak, moi kochani, mamy dzbanek. Tutaj widzicie, ja sobie siądę. Tutaj jest niecały litr, bo ten dzbanek ma 1,5 litra. I teraz co robimy? Oczywiście, no, wsypujemy galaretkę naszą. Popatrzcie. Tak. I słuchajcie, żadne miksery, żadne ustrojstwa. Po prostu, no tak jak wszyscy robicie, mieszamy, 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 mieszamy.
Mieszamy. Czemu ja dodałam 900 ml, a nie litr, skoro jedno opakowanie jest na pół litra? Tutaj coś jeszcze jest, słuchajcie. Robimy wszystko do końca. Zaraz Wam powiem i po co tutaj ten kefir stoi. Już się na pewno domyślacie. Ale musimy to porządnie wymieszać i musi to trochę ostygnąć. I po co jest ten kefir? No to się dowiecie za chwilę i zobaczycie. Tak, i tu już mamy wymieszany ten cukier cały, tą żelatynę. Radziłabym nie trzaskać, słuchajcie, po bokach takiego dzbanka, bo może się potłuc, więc tak rozsądnie, rozsądnie. No i w tytule zdrowsza wersja galaretki, ponieważ, no wiecie, ja bardzo lubię, jak ta galaretka ma taki mleczny posmak. I czasami jak pójdziecie do cukierni, to też zobaczycie, że macie deser, którym jest taka galaretka, na przykład truskawkowa, ale jest też biała galaretka. Widzicie, co ja robię? Wlewam kefir, słuchajcie. I tak go wlewam. Mieszam delikatnie. Widzicie, jak się robi białe. Oczywiście wy tego nie musicie lubić. O, absolutnie. Lubić, ale ja lubię tą wersję. Lubię tą wersję. Być może nalałam tutaj, będzie troszkę za dużo tej wody, no ale mam nadzieję, że nie. Widzicie, ja to mieszam. I robi się taka zabielona galaretka. Ale popatrzcie, jaka zdrowa. Jeszcze oczywiście mi tutaj został kefir w środku. Można dodać więcej tego kefiru, czyli mniej wody, więcej kefiru. I ta galaretka z automatu się robi w ogóle mniej słodka w tym momencie. Zamykamy, bo nam starczy. Tu widzimy takie kawałeczki tego kefiru, tak? No, ale delikatnie mieszamy. I teraz słuchajcie, i teraz jak to jest zamieszane, to wlewamy. Ła. No idealnie nam starczyło. Czyli tutaj będzie taki litr, widzicie, nawet tu troszkę mniej jest.
Dzbanek odstawiamy. Macie taką zabieloną wersję galaretki, przy tym bardzo zdrową, bo z kefirem. Jeszcze spróbuję tutaj, chociaż jest tego, wiecie, tak, żeby ona mi się ładnie ścięła. Tak patrzę, bo zanim ją wstawicie do lodówki, to ona musi być całkowicie ostudzona oczywiście, prawda? My musimy ją ostudzić do temperatury w ogóle pokojowej, no bo nie możemy włożyć do... Popatrzcie, co ja robię. Ja jeszcze sobie tutaj wleję, tu wleję, tu wleję i tu wleję. Od góry to tak wygląda. Można to tak zostawić. Ja bym to tak zostawiła, słuchajcie. Ja bym to tak zostawiła. Niech to tak będzie. Jeszcze kefir mi został i popatrzcie, mam 4 pełne puchary deserów. Koszt takiej jednej galaretki to był około 2,49 bodajże w Biedronce. No ale kupicie to w każdym sklepie, nie? No, plus troszkę tego kefiru, ile tego mogło pójść. Kefir około, tam powiedzmy 2,70, a zużyłam tego kefiru, bo już wcześniej się napiłam, no może gdzieś taką ilość, no może jakieś 100 ml, 150, na pewno nie, no bo tutaj jest jeszcze dosyć sporo. I popatrzcie, ja to zrobiłam oczywiście jako deser. Nie każdemu się będzie podobała ta formuła tego deseru. Wygląd, no bo wygląd to, wiecie, akurat tutaj nie jest najfajniejszy. Popatrzcie, tu są takie, jakby te kawałki tego kefiru pływają. I teraz już nie ruszamy nic, możemy to zamieszać oczywiście, żeby to była jednolita masa. Ale widzicie, ten kefir się utrzymuje u góry. Smak pychota, po prostu pychota. Ja wiem, bo ja już chyba ze 20 razy robiłam, a szczególnie jak miałam małe dzieci, to takie rzeczy robiłam. I mamy 4 pucharki po 200 ml, 200, 400, 600, 800. Tu jest 200 ml w takim jednym pucharku. No więc nawet troszkę mniej niż jednak niż mówiłam. No i słuchajcie, i teraz ja czekam. No zapewne ze 2-3 godziny, aż dojdzie, aż to się ostudzi do temperatury pokojowej. Później włożę do lodówki. No i zobaczycie efekt końcowy, chociaż no będzie on taki sam jak tutaj widzicie. Wygląda przepysznie. Słuchajcie, bardzo Normalny, taki, wiecie, delikatny deser. Na żołądek też, bo po prostu no jest tu kefir, który ma bardzo prosty skład. Wiecie, znacie tutaj ten kefir. Mleko, żywe kultury bakterii, nic więcej. Plus ta galaretka, która właśnie po podaniu tego kefiru, ona się też stanie mniej słodka. Możecie sobie zrobić bardziej słodką, jak chcecie. To jest taki mój pomysł, który ja sama wymyśliłam, słuchajcie, kiedyś. Nie wiem dlaczego. Strasznie mi to smakuje. No byłoby to o wiele lepsze, jakby tu były truskawki, nie? No ale my robimy taką tanią wersję. No nie mamy truskawek, sklepy pozamykane. Mamy pełne pudełko różnych deserów. No i wymyśliliśmy sobie taki deser. Ja Wam powiem, że ja to pochłonę w ciągu 2 dni. Do zobaczenia. Pokażę Wam efekt końcowy później. Tak, proszę Państwa, i tak wygląda gotowa galaretka. Słuchajcie, taka łaciata, widzicie? Tutaj akurat gdzieś mi pouciekały te łatki. Tutaj pozostały. I zobaczcie, tutaj właściwie w ogóle nie widać <clears throat> tego kefiru. Skosztujemy, słuchajcie. Gdzie konsystencja jest jeszcze taka nie do końca. No jest przepyszna po prostu, jest przepyszna. Konsystencja może być taka, jak ktoś lubi taką, wiecie, <clears throat> mniej twardą galaretkę. Jest pyszna, słuchajcie, nie jest ani za słodka. No, w sam raz, no może i nawet i trochę za słodka jak dla mnie, ale jest ok. I to jest po 2 godzinach przechowywania w lodówce. I słuchajcie, taką galaretkę można sobie zrobić wieczorem. Po prostu nastawić wodę, wszystko to razem zamieszać, wstawić do lodówki, bo ja jeszcze wstawię do lodówki, oczywiście tą jedną zjem. Ona jest taka, widzicie, nie do końca zżelowana, ona będzie jeszcze twardsza. To jest po 2 godzinach pobytu w lodówce, przechowywania w lodówce. Więc zrobić sobie to wieczorem i na rano będziecie mieli przepyszny, słuchajcie, deser. Naprawdę. Już nie taki słodki jak ta galaretka.
Bo sama ta galaretka jest bardzo słodka, no jest dużo cukru tutaj, ale no są sposoby, żeby tego uniknąć. I słuchajcie, ja na te cztery takie 200 ml, może tą wezmę, bo ta jest ładniejsza. To są pucharki, widzicie, jaka fajna łaciata. 200 ml, 200 ml. Tutaj jest tej galaretki. Na cztery te takie porcje, tutaj jest troszeczkę mniej, no ale można to było wyrównać. Wydałam, kosztowały mi te cztery porcje 5 zł 30 groszy. I teraz słuchajcie, ja Wam pokazałam wcześniej, że do tej galaretki, którą tam mieszałam, znaczy do tej gorącej wody wrzuciłam tą galaretkę. Tu mam akurat malinową, bo już truskawkową zużyłam, którą lubię, lubię najbardziej, ale malinowa też jest ok. Pokazałam Wam, że do tej gorącej wody wrzuciłam te galaretki i bardzo szybko dodałam też kefir. Dodałam kefir szybko, żeby Wam pokazać po prostu, w czym rzecz. Natomiast jeżeli dodajecie kefir, bądź możecie dodać jogurt, ale naturalny, żaden taki, wiecie, raczej, jeżeli chcecie mieć zdrowsze te galaretki, ten deser, jogurt na przykład naturalny, jogurt grecki, no nie wiem, no taki naturalny, tylko mleko i probiotyki, to dodawajcie to do schłodzonej już tej galaretki w tym dzbanku, na samym końcu. Dlaczego? Dlatego, żeby Wam te probiotyki po prostu się nie zniszczyły w tym wrzątku i pozostały, tak? W tej galaretce. No jest to zdrowsza wersja galaretki. I słuchajcie, tutaj jest tego na tyle, że jak macie dzieci nawet i to zrobicie to wieczorem i przełożycie to do jakichś oczywiście chłodne, do jakichś pojemników, najlepiej by było szklanych, bo wiecie, no plastiki to jest plastik. I jakoś tam ułożycie w tej lodówce, to wydaje mi się, że dzieci i my też jemy oczami i zobaczą, że na przykład jest taka łaciata galaretka i spytacie się dziecka, czy chce, to jest to świetny sposób na przemycenie właśnie jogurtu naturalnego, a nie podawanie dzieciom na przykład i dorosłym też tych słodkich, słuchajcie, jogurtów z jakimiś kawałkami owoców. To już lepiej zrobić taką galaretkę. I tak jak powiedziałam, całość kosztowała mnie 5 zł w zaokrągleniu 30 groszy. Jedna galaretka, ja już tutaj to obliczyłam, ja kupiłam je w Stokrotce, kosztowała mnie 2,49, więc dwie takie galaretki i 1/10 tutaj jest objętości tego kefiru, który kosztował mnie 2,79.
Ja już go nie mam, słuchajcie, wypiłam go. Więc w sumie taka cena, i to jest na 4 osoby praktycznie deser, ale też dla dzieci super sprawa, słuchajcie, bo nie są te galaretki takie słodkie. No już tutaj skosztowałam, tak, bo wyjęłam właśnie, mówię, po 2 godzinach. No jest przepyszna, słuchajcie, jest jeszcze słodka, ale zasada jest jedna, słuchajcie, im więcej chcecie tam dodać rzeczy, czyli im więcej kefiru, polecałabym jogurt jednak, może być mleko nawet, tym mniej nalewacie wrzącej wody. I wtedy Wam wychodzą właśnie takie pyszne deserki. I założę się, że dzieci z pocałowaniem ręki je zjedzą. Więc widzicie, można tanio, można tanio, można z głową. I tutaj też niech nikt nie mówi, że nie ma czasu, bo to wystarczy zrobić wieczorem. Zagotować wodę, przecież nie musicie nad tą wodą stać w ogóle. Zagotować ten litr, raczej 800 ml radziłabym wody. A później no wlać do jakiegoś naczynia, pokazam Wam dzbanek, wsypać te galaretki, zamieszać bardzo tam intensywnie kilka razy, wyjąć jogurt najlepiej, kefir też może być, no ale dla dzieci może być jogurt, tylko mówię, naturalny. Zamieszać i jeszcze później i oczywiście odstawić w jakieś miejsce do schłodzenia. Ja postawiłam na oknie i wiecie, dosyć szybko mi się to schłodziło, ponieważ temperatura no w zimie jest mniejsza niż w lecie. Później ściągając okna troszeczkę jeszcze zamieszałam, żeby rozbić te kawałki na dole. Włożyłam łyżkę i zamieszałam i włożyłam do lodówki. I słuchajcie, no super. Super deser dla dzieci przede wszystkim i dla dorosłych też, bo no wiecie, tutaj w nich, w tych deserach jest żelatyna oczywiście. Jest to na pewno deser zdrowy dla skóry, dla kości, dla stawów. Oczywiście wiem, że są też w sklepach takie galaretki niesłodzone, czyli dla cukrzyków słodzone po prostu słodzikami. No w ostatecznej wersji to możecie szukać takich galaretek. No ale słuchajcie, no to jest bajka, nie? Bo naprawdę ja tą wersję lubię. Ja tą wersję lubię, wiem co tutaj jest w środku. Smaczniejsze jest, powiem Wam, z takim Jogurtem naturalnym. O, grecki jogurt bardzo dobrze właśnie się komponuje razem. No a najlepiej to jeszcze tutaj, słuchajcie, nadudać truskawki. No wtedy ten deser jest droższy, ale jak wasze dzieci lubią, to można kupić paczkę mrożonych truskawek i po prostu wziąć po jednej sztuce, dołożyć. No możecie to dowolnie kombinować jak chcecie. Ja życzę Wam miłego wieczoru, miłego poranka i do zobaczenia. Myślę, że film się Wam będzie podobał i pomysł na to, żeby zjeść coś zdrowszego niż to, co mamy dostępne na rynku, bo pamiętajcie, że dzieci i my zawsze kupujemy oczami, nie? Także warto taką galaretkę zrobić. Pa, pa!